Pani Marszałek, Wysoka Izbo! No, w przemówieniu w stanowisku Nowoczesnej bardzo wyraźnie było słychać, czyje interesy są reprezentowane w tym parlamencie przez takie ugrupowania. No nie polskie, tylko unijne, ponieważ w stanowisku Nowoczesnej było jaśnie zawarte, że umowa CETA przysłuży się rynkowi unijnemu. Żyjemy w Polsce przede wszystkim, później jesteśmy również członkiem Unii Europejskiej, ale jesteśmy przede wszystkim Polakami. I pani poseł, kiedy byliśmy w przededniu akcesji do Unii Europejskiej, również byliśmy karmieni bajkami, że oto będzie powszechna równość, wszyscy będziemy równi, że nasze głosy będą takie same. No chyba nikt nie przesądza o tym, że Warszawa ma równe prawo dzisiaj w Unii Europejskiej jak Berlin czy Paryż. Te stolice rządzą, my jesteśmy jedynie w tym momencie, możemy się spokojnie przyglądać temu, co nam narzucają, ale mam nadzieję, że już niedługo, ponieważ wektory w państwach narodowych się bardzo mocno właśnie zmieniają. Ta umowa CETA według nas zniszczy nasze rolnictwo, nasz przemysł, da premię dla międzynarodowych korporacji, które będą mogły de facto być nadrzędne wobec państw narodowych. Takiej umowy sobie nie życzymy. Stąd też pytanie moje do rządu, czy przychyli się do opinii tych posłów właśnie, którzy chcą zatrzymania ratyfikacji tej umowy, czy sięgnie po rozum do głowy, czy przede wszystkim będzie stawiało interesy polskie ponad interesy międzynarodowe. Dziękuję serdecznie.